Cześć dziewczyny! Witam Was w moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie top pięć produktów, które y, ja uwielbiam z Rossmanna, po które sama mam zamiar sięgnąć. Teraz minus czterdzieści dziewięć procent zbliża się do nas wielkimi krokami, więc stwierdziłam, że to będzie idealny moment na to, aby nagrać dla Was taki film, ale nie chciałam Wam polecać wielu, wielu produktów. Chciałam, żeby to było właśnie to moje, wiecie, top pięć, a wierzę, że sprawdzą się u Was tak samo dobrze, jak właśnie sprawdzają się u mnie. Zaczynamy! Na pierwszy ogień z moich top pięciu produktów idzie Maybelline i to jest, słuchajcie, Color Tattoo Creamy Mattes i to jest odcień Creme de Nude dziewięćdziesiąt trzy. To jest nic innego jak po prostu cień w kremie, który służy jako rewelacyjna baza. Ja wcześniej jeszcze przed użyciem tego produktu zawsze sięgałam po Paint Pot z Maca, który mam do tej pory. I słuchajcie, powiem Wam szczerze, że nie widzę różnicy między jednym a drugim produktem. Poza tym, że tamten kosztuje około stu złotych, a ten na promocji coś koło osiemnastu, szesnastu, dokładnie nie pamiętam, ale myślę, że jeżeli potrzebujecie dobrej bazy pod cienie, to właśnie ten Maybelline cień również świetnie się spisze. Jeszcze tylko dodam, że nie mam tak bardzo wymagającej powieki, mi się cienie nie rolują i nie jest problematyczna. Mam nadzieję mimo wszystko, że u Was się świetnie sprawdzi tak samo jak u mnie. I właśnie tutaj chciałam Wam pokazać, że już widać w nim denko i ten produkt mam zamiar sobie kupić właśnie na tej promocji minus czterdzieści dziewięć procent i Wam również polecam. Pozostając przy temacie twarzy, to jest puder z Bourjois, którego pewnie nie miałabym okazji przetestować, gdyby nie właśnie ta promocja. Ja po raz pierwszy sięgnęłam y, po ten produkt jakiś czas temu i powiem Wam szczerze, że do zakupu jego skłoniło mnie y, to, że przepięknie pachnie i wydał mi się być tak bardzo ładnie, dobrze zmielony. A ja powiem Wam, że jestem zwolenniczką bardzo dobrze zmielonych pudrów w kompakcie i zawsze wcześniej używałam pudru z Maca, z którego do tej pory jestem bardzo zadowolona, ale w końcu znalazłam odpowiedni jego zamiennik. Jedyne co, to po prostu zakupiłam zły odcień, chociaż mimo wszystko ja i tak go używam, ale wiem, że lepiej się sprawdzi zdecydowanie u mnie zimą, ale mam zamiar teraz kupić jego o nawet o dwa tony ciemniejszy odcień, dlatego że uważam, że jest to niesamowity puder. Przepięknie scala nasz cały makijaż. Ja nawet ostatnio miałam taki problem, dlatego że walczę po raz kolejny z Hulą z Benefitu, z którą się nie dogaduję i y, po prostu musiałam sobie korygować moje nieudane ślady po konturowaniu i nie zawiódł, nie zawiódł, dlatego serdecznie Wam polecam, bo naprawdę świetny produkt plus pięknie pachnie.
Twarz. Znowu twarz, produkt numer trzy. Słuchajcie, to jest paleta do konturowania L'Oreal, którą dostałam od Kasi z Love and Great Shoes. Dziękuję Ci, Kasiu, bardzo. Powiem Wam, że ja nigdy nie miałam wcześniej takiego produktu i trochę podchodziłam bardzo do niego ostrożnie, przezornie, nie wiedziałam, jak się do tego wszystkiego zabrać. W końcu któregoś dnia stwierdziłam, ok, próbuję i powiem Wam tak, ja nie potrafię do końca konturować sobie twarzy, ale jak dla takiego laika i osoby, która nie do końca dobrze radzi sobie z takimi rzeczami, stwierdzam, że te produkty bardzo ładnie się blendują i nie możemy sobie zrobić nimi krzywdy, dlatego że one są o konsystencji musu, które dosłownie tam, gdzie chcemy tak jakby nanieść wszystkie poprawki, on idealnie się rozprowadza, co jest oczywiście na plus. Bardzo ładne są też kolory. Dla mnie po prostu Kasia trafiła idealnie, dlatego że ja uwielbiam ciepłe odcienie. Nie do końca dobrze czuję się w tych chłodnych, chociaż wiem, że większość dziewczyn właśnie preferuje chłodne odcienie. U mnie nie do końca to się sprawdza, ale tak, tutaj mamy przepiękny żółty odcień. Uważam, że świetnie wygląda tam, gdzie chcemy te strefy rozjaśnić, a tutaj mam taki brązowy, ciepły kolor, który fajnie właśnie ociepla moją buzię i po prostu sobie mogę nim wykonturować twarz. Dlatego jeżeli potrzebujecie czegoś innego, może takiego niestandardowego, jest to również nowość i w regularnej cenie, jeżeli dobrze się orientuję, to ta paleta właśnie do konturowania kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, no to jest trochę. A tutaj, korzystając już z tej okazji minus czterdzieści dziewięć procent, myślę, że jeszcze tyle jesteśmy w stanie zapłacić, także serdecznie Wam polecam właśnie tą paletę. Jeżeli będziecie chciały wiedzieć, to ja ją mam w kolorze Medium Dark i to jest zero trzy. Przedostatnią rzeczą jest szminka z Maybelline w kolorze Nude Embrance numer dziewięćset trzydzieści. I ja tą szminkę prezentuję w jednym z filmów, które podlinkuję Wam na dole. Dla mnie to jest idealny odcień na jesień, ale również na lato do takiej opalonej skóry. Ale powiem Wam szczerze, że ja zauważyłam, że lepiej się odnajduję w tym kolorze, jeżeli mam zdecydowanie mocniej pomalowane usta. Z kolei zauważyłam również, że blondynki pięknie wyglądają w tym kolorze, mając jedynie podkreślone rzęsy. Moja koleżanka często właśnie używa tego odcienia i ma tylko pomalowane rzęsy, delikatnie bronzer i właśnie ta szminka wygląda fenomenalnie. Powiem Wam, że widziałam ją również u Basi callmeblondieee, która przepięknie właśnie wygląda w tym odcieniu, a jest blondynką. Dlatego myślę, że jest to taki uniwersalny kolor, ale niestandardowy, bo ona mogłaby się na pierwszy rzut oka wydać nieco sina, zimna, ale naprawdę y, wygląda pięknie na ustach. Zwłaszcza kiedy użyjemy do niej konturówki, bo powiem Wam szczerze, że kiedy ja sobie nie obrysuję ust konturówką, a użyję jej, to nie jest ten sam efekt i znalazłam właśnie do niej idealną konturówkę, ale to już poza takim, wiecie, rossmannowym tematem i to jest Lipmatic Pierene i to jest odcień zero siedem, znaczy kolor zero siedem, więc jeżeli będziecie szukały do niej idealnej konturówki, to są niemalże te same kolory. Także wygląda to kombo razem rewelacyjnie. Polecam Wam serdecznie. Ostatnią rzeczą, jaką chciałabym Wam polecić, to jest klasyk. Klasyk, czyli Maybelline Colossal Tusz, ponoć jeden z ulubionych make-up artist. Wcale się nie dziwię, bo powiem Wam, że to jest taka szczoteczka chyba uniwersalna dla wszelkiego rodzaju rzęs. Ja ten tusz przede wszystkim cenię sobie za to, że jego szczoteczka wygląda po prostu na taką szczoteczkę wielką. Ale absolutnie nie brudzę sobie powiek dookoła i kiedy go używam, widzę, jak on po prostu wydobywa głębię mojego oka i jak pięknie się rozprowadza po nawet tych najmniejszych włoskach. Dlatego to jest może taki klasyk, ale faktycznie ten volume jest tutaj niesamowicie widoczny. Dlatego jeżeli potrzebujecie takiego tuszu, który będzie uniwersalny, ale jednocześnie niestandardowy i nie taki zwykły, tylko taki, wiecie, ma to coś w sobie, no to serdecznie Wam polecam właśnie Maybelline The Colossal Go Chaotic. A tego to już nie wiedziałam, że on się tak dokładnie nazywa, ale właśnie Maybelline Colossal. Jeżeli chodzi o moje top pięć produktów, dzisiaj byłoby to na tyle. Sama jestem ciekawa, jakie są Wasze ulubione produkty. Może być takie top pięć albo chociażby taki jeden produkt, który mogłybyście mi polecić jako, wiecie, takiej koleżance, która siedzi po drugiej stronie i sama Wam coś poleca. To chciałabym, żebyście Wy mi również coś poleciły. Będzie mi bardzo miło. Za dzisiaj Wam dziękuję. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i zostawiać kciuków w górę. Będzie mi bardzo miło. Poza tym wtedy nie przegapicie żadnego mojego kolejnego filmu. Za dzisiaj Wam dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!